Cześć kochani! Dziś opowiem Wam niesamowitą historię o nadziei i wierze w drugiego człowieka. Czy myślisz, że wszystko w życiu wraca do nas jak bumerang, nieważne czy to coś złego czy dobrego? Oczywiście może minąć wiele lat, zanim się to stanie, ale czasem ten bumerang, który wielu nazywa karmą, wraca do nas natychmiast. Jeśli należysz do tych, którzy w to wierzą lub nie wierzą, koniecznie obejrzyj tę historię do końca. Amerykanin Thomas Coleman kochał swoją rodzinę bardziej niż cokolwiek innego. Wierzył, że w życiu nie istnieje nic ważniejszego od szczęścia i zdrowia najbliższych. Thomas wiódł spokojne życie z żoną i dwójką dzieci oraz ich uwielbianym kotem Puffym. Kociak był z nimi już od dziesięciu lat. Cała rodzina bardzo o niego dbała i kochała. Traktowali go jak jej członka. Thomas przygarnął Puffiego, kiedy ten był jeszcze kociątkiem i od tamtej pory nie wyobrażał sobie bez niego życia. Niestety pewnego dnia Puffy zniknął. Cała rodzina bardzo się o niego martwiła, a szczególnie jego zaginięcie przeżywały dzieci. Thomas wraz z żoną i sąsiadami szukali Puffiego po całym osiedlu w promieniu kilku kilometrów. Ale nawet kiedy sprawdzili już chyba wszystkie miejsca i potencjalne kryjówki kota, nie znaleźli po nim nawet śladu. Nie wiedzieli, co jeszcze mogą zrobić, by znaleźć Puffiego i zabrać go do bezpiecznego domu. Czuli się bezsilni, ale nie tracili nadziei i postanowili działać. Thomas prowadził dobrze prosperującą firmę budowlaną i już następnego dnia poprosił wszystkich pracowników, żeby wywiesili plakaty ze zdjęciem Puffiego w całym mieście. Zapłacił im za to jak za cały dzień pracy, a za znalezienie kota wyznaczył nagrodę. Ogłoszenia wisiały dosłownie wszędzie i to dodawało rodzinie Colemanów nadziei, że niedługo ich ukochany zwierzak wróci do domu. Od momentu zaginięcia Puffiego minęły już dwa dni, ale jak dotąd nie zgłosił się żaden znalazca. Colemanowie wiedzieli, że po takim czasie szanse na odnalezienie go w wielkim mieście są znikome i z każdą godziną maleją. Colemanowie zaczęli już oswajać się z myślą, że kot nigdy do nich nie wróci, ale po dwóch dniach zadzwonił telefon. Głos w słuchawce oznajmił, że kot jest cały i zdrowy, ale Thomas sam musi zgłosić się po jego odbiór, bo znalazca nie jest w stanie przynieść go pod wskazany na ogłoszeniu adres.
Thomas był przeszczęśliwy. Skakał z radości na wieść, że jego ukochany kot się odnalazł i jest bezpieczny. Mężczyzna natychmiast pojechał pod wskazany punkt. Było to dość dziwne, że kot zawędrował tak daleko, bo podane przez nieznajomego miejsce znajdowało się na drugim końcu miasta, kilkanaście kilometrów od domu Colemanów, ale najważniejsze przecież było to, że Puffy jest bezpieczny. Thomas dojechał na miejsce i bardzo się zdziwił, kiedy pierwszy raz zobaczył osobę, która odnalazła jego kota. Okazało się, że to bezdomny mężczyzna Jay Young. Mówił, że znalazł Puffy'ego w parku. Kot był tak głodny, że nawet po tym, jak zjadł wszystko, co Jay miał przy sobie tego dnia, nadal miauczał i prosił o więcej. Jay wydał więc swoje ostatnie pieniądze, by kupić mu więcej jedzenia, po czym w kieszeni zostało mu niecałe pięćdziesiąt centów. Mężczyzna był tak poruszony opowieścią bezdomnego, że za znalezienie i opiekę nad kotem zaproponował mu dwieście dolarów, ale ku jego wielkiemu zaskoczeniu Jay nie chciał przyjąć od niego żadnych pieniędzy. Thomas nalegał, chciał wcisnąć mężczyźnie banknoty, ale bezdomny mężczyzna był niezwykle honorowy i stanowczo odmawiał. Po przywiezieniu Puffy'ego do domu cała sytuacja nie dawała Thomasowi spokoju. Wciąż zastanawiał się, jak może odwdzięczyć się mężczyźnie, który uratował ukochanego kota, członka jego rodziny przed nędzą i niebezpieczeństwem. Wieczorem Thomas wpadł na świetny pomysł i już następnego dnia wrócił na miejsce, gdzie spotkał się z bezdomnym. Tom grzecznie się przywitał, chwilę porozmawiali, po czym zaproponował mu pracę w swojej firmie budowlanej. Ku jego zdziwieniu Jay z radością przyjął ofertę. Od tego zdarzenia minęło już wiele lat. Przez cały czas Jay uczciwie pracował dla Toma i zarabiał stałe jedenaście dolarów na godzinę. To wystarczało mu na jedzenie, wynajęcie mieszkania lub tani motel. Mężczyzna był świetny w swojej pracy. Bardzo się przykładał, nigdy nie spóźniał i dawał z siebie wszystko, by nie zawieść Toma, który dał mu szansę na nowe życie. To jednak nie koniec tej niezwykłej historii. Po kilku latach, odkąd Jay zaczął pracę w firmie, Tom zauważył, że mężczyzna świetnie radzi sobie z wszelkimi konstrukcjami. Zdarzało się, że miał lepsze pomysły i wykonanie niż profesjonaliści, których Tom zatrudniał. To dlatego pewnego dnia wezwał go do swojego biura na rozmowę. Na początku Jay mało się odzywał. Widać było, że nie chce opowiadać o swojej przeszłości, ale po jakimś czasie zaczął się otwierać i wyznał swojemu szefowi, że Owszem, wiele lat temu pracował już na budowach i to nie jako zwykły pracownik, a kierownik. Niestety przyszedł kryzys, a firma, dla której Jay od wielu lat pracował, zbankrutowała. Wtedy się załamał i żeby zapomnieć o problemach, zaczął sięgać po alkohol. Nie trudno się domyślić dalszej części opowieści. Im więcej Jay pił, tym bardziej rosły jego długi, aż w końcu wylądował na ulicy. Ale jak sam mówił, było to dla niego nawet dobre, bo wtedy przynajmniej przestał pić. Zaskoczony tym, co usłyszał, Tom zdecydował się jeszcze bardziej pomóc mężczyźnie. Jeszcze tego samego dnia dostał awans i powierzono mu odpowiedzialne zadania inżynieryjne, z którymi doskonale sobie poradził. Po kilku miesiącach od awansu Jaya okazało się, że dzięki jego wytężonej pracy i umiejętnościom firma coraz bardziej się rozwijała, a z czasem Tom i Jay stali się nie tylko współpracownikami, ale też przyjaciółmi. Obecnie Jay już od dwóch lat mieszka w swoim własnym domu. Za kilka miesięcy planuje pobrać się ze wspaniałą kobietą, która pokochała go z całą jego przeszłością, takiego jakim jest. Jak widzicie, to nie jest historia o zagubionym kocie. Bardziej chodzi tu o osobę, która go odnalazła oraz kogoś, kto nie bał się dać mu drugiej szansy. Myślicie, że to przeznaczenie czy karma? Podzielcie się przemyśleniami w komentarzach. Dzięki za obejrzenie. Lajkujcie, komentujcie i subujcie kanał Projekt X. Klikajcie w karty i udostępniajcie filmy znajomym. To pomaga nam się rozwijać. Pozdrawiam!